Ładnie, proszę. O, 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 śliczny, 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 śliczny. Piękny, cudny, cudny, cudny. Powiedz coś. No. Piękny jestem, ale śliczny. Udało nam się zobaczyć coś najpiękniejszego, najcudowniejszego. Te skrzydła są wręcz przepiękne. Taki okaz. Ojeja. Dziękuję Państwu za to, że jak będziecie oglądać i poświęcicie uwagę tym moim odczuciom.
Za co? Odcinkom.
Odczuciom przy oglądaniu pawia. On nawet... Pawiuś, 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 pawiuś.
Nie no, ładny jest.
Ptaszku. Tu nawet ma z przodu jeszcze takie, te pomniejsze. Pawik, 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 pawik. Patrz, tu ma. Pawik, pawik. O, widzisz, w środku jeszcze ma niebieskie, potem małe pawik, pawik, pawik.
No.
Pawik. No słoneczko, popatrz, o, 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 kto składa? Kto składa i rozkłada? Kto składa i rozkłada? O! On składa i rozkłada.
O Jezu, se składa. Znaczy składa.
No nie składaj tego.
A dlaczego nie?
No to będzie pięknie.
O, jak ładnie.
Jak faluje, nie? No to może, no to...
No. O, i zaś.
I to damy na tego TikToka, śliczne rzecz.
Jakiego TikToka?
No mamy na TikToka możliwość.
A, no masz, no.
To damy na TikToka. Niech wszyscy widzą ślicznie.
A TikToku jesteś. Ło! <laughs>
O ja pierniczę! No, słoneczko. No na TikToku takiej rewelacji nie widziałam.
Albo nie oglądasz TikToka.
Rewelacyjny jest. No szkoda, że mało oglądam.
No.
Patrz, a jakie tu ma takie delikatne upierzenie z tyłu.
No, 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 no.
Taki puszek ma.
Dupę.
Nagrywasz to?
Tak.
No. Dobrze. No, wystawiłeś nam tyłek teraz.
No.
Tyłek nam wystawiłeś całkiem, ale my chcemy nie twój tyłek, tylko nie tyłek.
<laughs> Dobra, do widzenia.